Cześć. Zastanawialiście się może kiedyś, jak to jest z tymi rybami na naszych stołach? Śledzik w oleju, paluszki rybne, które dzieciaki lubią, czasem jakiś pieczony łosoś.
No właśnie.
Bo to nie tylko jedzenie, prawda? To też wielka część światowej gospodarki i, no niestety, czasem też źródło kłopotów dla planety.
Dokładnie. Dlatego dzisiaj, słuchajcie, zanurzymy się trochę w ten świat rybołówstwa i akwakultury. Czyli zobaczymy, skąd te ryby faktycznie płyną, gdzie się łowi najwięcej, jak działa taka hodowla ryb, no i jakie to wszystko ma konsekwencje.
Super. Czyli taka podróż po morzach, oceanach, a nawet, jak mówisz, po takich specjalnych farmach dla ryb. No to co, zaczynajmy.
Ruszamy.
Dobrze, to może na początek wyjaśnijmy podstawy. Rybołówstwo. Co to właściwie jest? Bo chyba nie chodzi tylko o wędkowanie w weekend, prawda?
Oj, zdecydowanie nie. Rybołówstwo to, powiedzmy, profesjonalne, często na ogromną skalę poławianie ryb. Ale nie tylko ryb. Także innych stworzeń wodnych. Krewetek, małży, krabów, ośmiornic.
Aha.
I łowi się je, no, głównie w oceanach i morzach, ale też w rzekach czy jeziorach. To naprawdę ważna gałąź gospodarki w wielu miejscach na świecie.
Ale podejrzewam, że te ryby nie pływają wszędzie równomiernie. Są jakieś takie, wiesz, ulubione miejsca przez rybaków.
Dokładnie tak. Ryby, jak każde zwierzęta, potrzebują dobrych warunków, przede wszystkim jedzenia i tlenu. I są takie miejsca w oceanach, które nazywamy łowiskami, gdzie tych ryb jest po prostu mnóstwo.
A dlaczego akurat tam? Co tam jest takiego specjalnego?
Bardzo często to są miejsca, gdzie mieszają się ciepłe i zimne prądy morskie. To trochę tak, jakbyśmy mieszali składniki w zupie. Wiesz, wszystko się unosi, miesza.
Rozumiem.
I to mieszanie wody sprawia, że z dna unoszą się substancje odżywcze, co z kolei powoduje, że wybucha tam życie, mnóstwo planktonu. A plankton to jest taka podstawowa karma dla wielu ryb.
Czyli takie, powiedzmy, naturalne rybie stołówki. Super porównanie.
No właśnie. Do tego woda jest tam zwykle dobrze natleniona. Po prostu idealne warunki do życia.
Okej, a gdzie na mapie świata znajdziemy te największe stołówki? Jak spojrzymy na tę mapę ze strony 126, to gdzie szukać?
Główne obszary to przede wszystkim Pacyfik. Po pierwsze, zachodnie wybrzeża Ameryki Południowej. Tam działa ten słynny zimny prąd peruwiański.
Mhm.
Po drugie, okolice Japonii i Chin, też Pacyfik. Tam z kolei spotykają się prądy ciepły Kuroshio i zimny Oyashio. To też jest rewelacyjne miejsce.
A poza Pacyfikiem?
Sporo łowi się też na północnym Atlantyku, na przykład koło Kanady, Nowa Fundlandia albo bliżej nas, w Europie, Morze Północne, no i oczywiście nasze Morze Bałtyckie, chociaż tutaj, wiadomo, zasoby są dużo, dużo mniejsze.
Dobra, a kto w tym wszystkim przoduje? Kto łowi najwięcej ryb na świecie?
Ten wykres słupkowy na stronie 126 coś nam podpowiada.
Oj, podpowiada i to bardzo wyraźnie. Absolutnym, bezdyskusyjnym liderem są Chiny. Odpowiadają za lwią część światowych połowów.
Aś tak?
Tak, potem mamy inne kraje, głównie azjatyckie, Indonezja, Indie. W czołówce są też Stany Zjednoczone czy Peru właśnie ze względu na te bogate łowiska przy ich wybrzeżach. Ale widać, że Azja Południowo-Wschodnia tutaj dominuje.
Okej, a co najczęściej wpada w te sieci? Jakie gatunki są najpopularniejsze? Ten wykres kołowy na 126 stronie coś pokazuje.
Tak, pokazuje. Przede wszystkim łowi się ryby śledziowate. To jest cała grupa. Śledzie, sardynki, sardele, szproty. One stanowią prawie, wiesz, 1/5 całości.
Sporo.
To prawda. Ważne są też ryby doszowate. Dorsz, mintaj, morszczuk. To kolejne kilka procent. No i popularne tuńczyki, bonito, makrele. Te 3-4 grupy to już łącznie około 30%.
A reszta?
A reszta to cała masa innych stworzeń. Mięczaki jak kalmary czy małże, skorupiaki, krewetki, kraby, homary, no i oczywiście mnóstwo, mnóstwo innych gatunków ryb. Mniej licznych, ale też poławianych.
Okej, czyli łowimy te dziko żyjące ryby. Ale czy to w ogóle wystarcza? Bo mam wrażenie, że apetyt na ryby i owoce morza na świecie ciągle rośnie.
I masz rację, popyt jest gigantyczny i faktycznie rośnie. A dzikie łowiska, no, nie są z gumy. Mają swoje granice. Nie można z nich czerpać w nieskończoność. I właśnie dlatego coraz ważniejsza staje się akwakultura.
Akwakultura. Co to dokładnie znaczy? Kojarzy mi się trochę z akwarium.
Coś w tym jest. Akwakultura to, najprościej mówiąc, hodowla organizmów wodnych. Ale nie w akwarium w domu, tylko na dużą skalę, w kontrolowanych warunkach.
Czyli?
Czyli hodujemy ryby, krewetki, małże, a nawet, uwaga, wodorosty. Można powiedzieć, że to takie rolnictwo, tylko że pod wodą.
Serio? Hodujemy ryby jak, nie wiem, kury albo krowy? W jakim celu?
Trochę tak, można to tak uprościć. Cel jest podwójny. Po pierwsze, chodzi o to, żeby wyprodukować więcej jedzenia z wody, bo ludzie chcą jeść więcej ryb i owoców morza.
Mhm.
A po drugie, co jest bardzo ważne, chodzi o to, żeby zmniejszyć presję na te dzikie stada ryb w oceanach. Bo wiele z nich jest już mocno przełowionych, czyli po prostu za dużo ich wyłapaliśmy. Akwakultura ma im dać trochę oddechnąć.
I to faktycznie ma takie znaczenie? Dużo ryb z takich hodowli trafia na nasze stoły?
Ogromne znaczenie. To jest coś, co zmieniło się stosunkowo niedawno. Zobacz, od mniej więcej 2013 roku ponad połowa ryb i owoców morza, które jemy na świecie, pochodzi właśnie z akwakultury.
Ponad połowa. Niesamowite.
Tak, jak spojrzymy na wykres na stronie 127, ten pomarańczowy słupek, czyli produkcja z akwakultury, ciągle rośnie.
A ten żółty, czyli połowy dzikich ryb, no mniej więcej stoi w miejscu od lat.
To rzeczywiście rewolucja. Kompletnie zmienia postać rzeczy. A gdzie ta akwakultura jest najbardziej rozwinięta? Zgaduję, że znowu Azja?
Strzał w dziesiątkę. Zdecydowanie Azja. I lider jest ten sam, co w połowach. Chiny. Produkcja akwakultury w Chinach jest po prostu gigantyczna.
A inni?
Też głównie Azja. Indonezja, Indie, Wietnam, Bangladesz to są kraje z ogromną liczbą ludności, gdzie ryby i owoce morza to podstawa diety. No i mają do tego warunki. Wykres na stronie 127 to świetnie pokazuje.
A co się tam konkretnie hoduje w tych, jak to nazwałeś, wodnych farmach?
Oj, bardzo różne rzeczy. Popularne są ryby słodkowodne jak sumy czy karpie, ale też morskie, łososie, tilapie. Hoduje się też na potęgę krewetki i kraby.
Mhm.
Ale co ciekawe, ogromną częścią akwakultury w Azji jest też hodowla wodorostów. Wodorosty to nie tylko jedzenie, ale też surowiec dla przemysłu, na przykład kosmetycznego. Szacuje się, że stanowią one jakieś 30% całej światowej produkcji z akwakultury.
Wow, wodorosty. Tego bym się nie spodziewała. A jak to wygląda u nas, w Europie? Też mamy jakieś hodowle?
Mamy, mamy, chociaż oczywiście na dużo mniejszą skalę niż w Azji. W Europie jesteśmy znani głównie z hodowli łososia. Tutaj króluje Norwegia.
Tak, łosoś norweski, to się zgadza.
Hodujemy też pstrągi, karpie. W krajach basenu Morza Śródziemnego popularne są dorady i labraksy. I jest też ciekawostka ze strony 127 ostrygi. Najwięcej hoduje się ich we Francji, ale też w Irlandii, Hiszpanii, Portugalii.
Czyli mamy ryby z połowów, mamy z hodowli. Wydaje się, że jest dobrze. Ale czy na pewno? Czy to wszystko jest takie, wiesz, bezproblemowe dla środowiska?
No właśnie, niestety nie do końca. Mimo że akwakultura się rozwija, to głównym problemem związanym z tym tradycyjnym rybołówstwem wciąż jest przełowienie.
Przełowienie. Często się o tym słyszy, ale co to tak naprawdę znaczy?
To jest sytuacja, kiedy my, ludzie, łowimy ryby danego gatunku szybciej i w większej ilości, niż te ryby są w stanie się naturalnie odrodzić, czyli rozmnożyć i dorosnąć.
Czyli zabieramy więcej niż natura zdąży uzupełnić?
Dokładnie. Wyobraź sobie sad z jabłoniami. Jak będziemy zrywać wszystkie jabłka, nawet te malutkie, zanim drzewa zdążą wydać nowe pąki na przyszły rok, to w końcu jabłek zabraknie. Z rybami jest podobnie. Łowimy za dużo, zwłaszcza tych młodych, które jeszcze nie zdążyły mieć dzieci, i stado się kurczy. Czasem nawet do zera.
To brzmi naprawdę groźnie. Jakie są tego skutki?
Skutki są, bardzo poważne. Po pierwsze, to totalnie zaburza równowagę w całym ekosystemie morskim. Jak wyłowisz za dużo drapieżników, to gatunek, którym się żywiły, może się nadmiernie rozmnożyć. Albo odwrotnie.
To jest sieć powiązań.
Mhm.
Po drugie, jak ryb zaczyna brakować, to dochodzi do konfliktów między ludźmi, między państwami. Ciekawostka ze strony 128 wspomina o tak zwanych wojnach dorszowych między Islandią a Wielką Brytanią. Kłócili się o dostęp do łowisk.
Wojny o ryby to pokazuje, jak cenny to zasób.
Dokładnie. I takie spory trwają do dziś, na przykład na Morzu Południowochińskim, czy nawet na naszym Bałtyku, o to, kto i ile może łowić.
Okej, to jest problem z połowami. A co z tą akwakulturą? Mówiłeś, że miała być rozwiązaniem?
I częściowo jest, bo jednak pozwala wyprodukować więcej ryb bez dalszego pustoszenia dzikich stad. Ale, no właśnie, jest ale. Akwakultura sama w sobie też może stwarzać problemy, zwłaszcza ta intensywna prowadzona na wielką skalę.
Jakie problemy? Przecież hodujemy ryby, a nie łowimy.
Tak, ale pomyśl, jak na małej przestrzeni, w jakiejś klatce czy stawie, trzymasz mnóstwo ryb, to one produkują masę odpadów, odchody, resztki karmy.
Aha.
Do tego czasem, żeby zapobiegać chorobom, stosuje się różne leki czy chemikalia. I to wszystko może zanieczyszczać wodę wokół hodowli. Jest też ryzyko, że choroby z takiej zagęszczonej hodowli przeniosą się na dzikie ryby, które pływają w pobliżu.
Czyli zamiast pomagać dzikim rybom, hodowla może im czasem zaszkodzić. To trochę paradoksalne.
Niestety takie ryzyko istnieje, jeśli hodowla nie jest prowadzona w sposób odpowiedzialny, zrównoważony. Inny problem, o którym warto wspomnieć, dotyczy na przykład hodowli krewetek.
Tak.
Żeby stworzyć stawy dla krewetek, zwłaszcza w Azji czy Ameryce Łacińskiej, często wycina się cenne lasy namorzynowe. To takie lasy rosnące na wybrzeżach, w słonej wodzie.
Słyszałam o nich.
One są niesamowicie ważne. Chronią brzeg przed falami i sztormami, są domem dla mnóstwa zwierząt. Ich wycinka to ogromna strata dla środowiska.
To faktycznie daje do myślenia. A czy te ryby z hodowli są genetycznie takie same jak dzikie?
Nie zawsze. W hodowlach często prowadzi się selekcję. Wybiera się ryby, które najszybciej rosną, są najbardziej odporne. No jest obawa, że jeśli takie ulepszone ryby uciekną z hodowli, a to się zdarza, i skrzyżują się z dzikimi, to mogą osłabić naturalną pulę genetyczną tych dzikich ryb.
Czyli mogą je jakby pogorszyć pod kątem przystosowania do naturalnego środowiska.
Dokładnie. Mogą zmniejszyć ich szanse na przetrwanie w długim okresie, w zmieniającym się świecie.
Skoro mamy tyle tych problemów i z połowami, i z hodowlą, to czy coś z tym robimy? Jakieś próby ochrony tych rybich zasobów?
Oczywiście, że tak. Podejmuje się różne działania, wprowadza regulacje. Jeśli chodzi o rybołówstwo, to podstawą są limity połowowe.
Czyli co?
Czyli ustala się, ile ton ryb danego gatunku można maksymalnie złowić w danym roku na danym obszarze. Po prostu, żeby nie wyłowić za dużo.
Rozumiem, taka porcja dozwolona do złowienia.
Coś jeszcze?
Tak. Wprowadza się też minimalne wymiary ochronne, czyli zakaz łowienia ryb poniżej określonej wielkości. Chodzi o to, żeby te młode ryby miały szansę dorosnąć i chociaż raz się rozmnożyć, zanim trafią na nasz stół.
To ma sens. Dajemy im szansę na przedłużenie gatunku.
Dokładnie. Kolejna rzecz to okresy ochronne, czyli czas, najczęściej w okresie tarła, kiedy danego gatunku w ogóle nie wolno łowić. Dajemy im spokój na rozmnożanie.
Okej.
Wyznacza się też specjalne strefy ochronne na morzach, takie morskie parki narodowe, gdzie połowy są zakazane albo bardzo mocno ograniczone. No i dąży się do tego, żeby używać lepszych narzędzi połowowych, bardziej selektywnych.
Co to znaczy selektywnych?
Takich, które łowią głównie te ryby, na które są nastawione, a jak najmniej tych innych, niechcianych gatunków, które przypadkiem wpadają w sieci. To się nazywa przyłów. Chodzi o to, żeby go minimalizować.
A my, zwykli ludzie w sklepie, mamy jakiś wpływ?
Jak najbardziej. Nasze codzienne wybory przy sklepowej ladzie czy zamrażarce naprawdę mają znaczenie. Coraz ważniejsze stają się różne certyfikaty.
Certyfikaty? Jakie?
Takie znaczki na opakowaniach, które mówią nam, że ryba albo owoce morza pochodzą ze zrównoważonych źródeł, czyli albo z połowów, które nie niszczą stada i środowiska, albo z odpowiedzialnej hodowli.
Jakiś przykład?
Najbardziej znany jest chyba ten niebieski znaczek MSC, Marine Stewardship Council. Warto go szukać na opakowaniach ryb i owoców morza. Na stronie 128 jest nawet adres polskiej strony MSC, gdzie można poczytać więcej. www.msc.org.pl MSC Polska.
Czyli wybierając rybę z takim znaczkiem, wspieramy tych, co łowią albo hodują w sposób bardziej przyjazny dla planety?
Dokładnie tak. Dajemy sygnał producentom i sprzedawcom, że nam na tym zależy, że chcemy mieć zdrowe morza i oceany.
Dobrze, to spróbujmy na koniec zebrać to wszystko w całość. Podsumowując, ryby na nasze stoły trafiają albo z połowów dzikich stad w morzach, oceanach, rzekach, to jest rybołówstwo. Albo pochodzą z hodowli, to jest akwakultura.
Zgadza się. Oba te źródła są dzisiaj absolutnie kluczowe, żeby wykarmić rosnącą populację świata. Ale oba też niosą ze sobą wyzwania.
No właśnie. Przełowienie dzikich zasobów to ciągle poważny problem. A z drugiej strony ta intensywna, nie do końca odpowiedzialna akwakultura też może szkodzić przez zanieczyszczenia, niszczenie siedlisk.
Dlatego tak ważne jest mądre zarządzanie tym wszystkim, regulacje połowów, rozwijanie takich bardziej ekologicznych metod hodowli, no i te nasze świadome wybory w sklepach.
A gdybyśmy mieli zapamiętać kilka najważniejszych rzeczy z naszej dzisiejszej rozmowy, co by to było? Może spróbujmy wymienić w punktach.
Dobry pomysł.
Po pierwsze, ryby i owoce morza mamy z dwóch źródeł. Łowimy je, rybołówstwo, albo hodujemy, akwakultura.
Mhm. Po drugie, Najwięcej dzikich ryb jest tam, gdzie są dobre warunki, mieszają się prądy, jest dużo tlenu i jedzenia, czyli planktonu. To są te łowiska głównie na Pacyfiku i Atlantyku.
Po trzecie, akwakultura rośnie bardzo szybko, bo potrzebujemy coraz więcej ryb, a dzikie zasoby są ograniczone.
Tak. I obecnie mniej więcej pół na pół. Połowa ryb na świecie jest z połowów, a połowa z hodowli.
Po piąte, liderem i w łowieniu, i w hodowaniu są Chiny i generalnie Azja.
Dokładnie. I po szóste, bardzo ważne. Przełowienie, czyli łowienie zbyt wielu ryb, jest groźne dla samych ryb i dla całych ekosystemów morskich.
I ostatni punkt. Ta akwakultura, chociaż pomaga, to jeśli jest źle prowadzona, też może szkodzić środowisku, na przykład przez zanieczyszczenie wody albo niszczenie lasów namorzynowych.
To są chyba te kluczowe rzeczy i myślę, że na koniec warto sobie zadać pytanie, każdy z nas. Co ja właściwie mogę zrobić podczas zakupów, żeby trochę pomóc chronić te morza i oceany? Jak moje decyzje mogą wpłynąć na to, czy tych ryb wystarczy też dla następnych pokoleń?
Dobre pytanie na koniec, zostawiamy je do przemyślenia. Dziękujemy bardzo za tę wspólną, fascynującą podróż po świecie ryb.
Dziękuję również.